Leszek Szymowski, Rozmowy o Polsce, witam. Dzisiaj rozmawiamy z Januszem Szewczakiem, głównym ekonomistą P Z SKOK. Ile Polska ma długu?
To jest dobre pytanie, na które chcielibyśmy znać odpowiedź. Na razie nie bardzo wiadomo. Oficjalnie około dziewięciuset miliardów złotych. Jeśli doliczyć to, co pan minister Rostowski poukrywał po różnych szufladach, to wychodzi już bilion, jeden bilion złotych długu publicznego. A jeśli doliczyć to, co jest ukryte w, w ramach zobowiązań zusu, fusu, krusu, Służby Zdrowia, N F Z-u, to wychodzi około trzech bilionów złotych. No, to jest kwota oczywiście gigantyczna, nie do spłacenia przez najbliższych pięć pokoleń.
Ja rozmawiałem na temat długu z ekonomistami, z, między innymi z Centrum Adama Smitha, i oni podają takie trzy filary tego długu. Pierwszym jest to, o czym Pan przed chwilą powiedział, czyli ten dług wewnętrzny. Drugim jest dług zagraniczny, to na dzisiaj jest około jeden i dwie dziesiąte biliona złotych. I po trzecie dług z systemu emerytalnego.
Zgadza się?
Czy Pan uważa, że ten, to zobowiązanie płynące z systemu emerytalnego też należy wliczać do długu? Bo minister Rostowski chyba uważa, że niekoniecznie.
No, minister Rostowski w ogóle dość, że tak powiem, kabaretowo traktuje tę kwestię zadłużania Polski i Polaków. Przypomnijmy, że jego genialnego zarządzania finansami publicznymi, czyli przez sześć lat zafundowano nam, on zafundował nam z rządem prawie czterysta miliardów nowych długów. To jest gigantyczna kwota, to jest prawie tyle, co poprzednich kilkunastu ministrów przez piętnaście lat. Więc to on dość lekko to traktuje. Niewątpliwie, no przecież emerytury trzeba wypłacać, obligacje trzeba będzie spłacać, więc niewątpliwie ten dług ukryty jest bardzo ważną częścią do spłacenia. Można powiedzieć tak, tyle tylko, że jego łatwiej jest, że tak powiem, rolować, czyli przesuwać na później, żeby spłacać, żeby mniej, obniżyć emerytury, żeby mniej wypłacić. Natomiast jeśli chodzi o ten dług zagraniczny, czy ten dług w, w postaci obligacji Skarbu Państwa, no to to trzeba płacić na bieżąco. I najlepszy przykład jest, pan, pan minister Rostowski się chwali, jak to on sprzedaje te obligacje polskie jak ciepłe bułeczki. Nie, zapomina tylko, że obligacje to są po prostu długi. To są długi. I bardzo szybko te ciepłe bułeczki mogą się zamienić w niezjadalny zakalec, jak nasi wierzyciele dojdą do wniosków podobnych jak w Grecji, że już czas poprosić o zwrot pieniędzy albo powiedzieć, możemy wam pożyczać dalej, ale już nie na trzy i pół procent, tylko na pięć i pół procent. No i wtedy oczywiście będzie, będzie dramat i będzie próg bankructwa, można powiedzieć.
No właśnie, spróbujmy taki scenariusz narysować. W którym to momencie Pana zdaniem może nastąpić?
To wbrew pozorom może nastąpić w każdej chwili, dlatego że łaska pańska spekulantów, inwestorów giełdowych, inwestorów walutowych na pstrym koniu jeździ. Jeśli dojdą do wniosku, że dany kraj zaczyna mieć jakieś problemy, a my ma, zaczynamy mieć gigantyczne problemy w finansach publicznych, bo mamy zapaść dochodów podatkowych, no, W tym roku może z podatków być mniej o prawie dwadzieścia osiem miliardów złotych niż to zaplanował pan sobie minister, pan Rostowski, nasz wybitny sztukmistrz z Londynu. No, nie zauważył takiej dziury, teraz trzeba było zmieniać budżet, nowelizować, prawda? Więc to może nastąpić no, w momencie, kiedy te ośrodki, na przykład londyńskie City, czołowy ośrodek tej spekulacji a, działań lichwiarskich, dojdzie do wniosku, że Polska albo musi drożej płacić za pożyczane pieniądze, no, albo w ogóle trzeba przestać jej pożyczać. Nie, to nie jest kwestia, że to nastąpi za pięć lat, za dwa lata. No ten skok na O F E wykonany obecnie, no to przecież jest to przeniesienie obligacji z O F E do ZUS-u, to przecież jest forma no, ucieczki przed bankructwem, przed kompromitacją, po to tylko, żeby sztucznie obniżyć sobie dług publiczny i znowu dalej pożyczać przez najbliższy rok, żeby mieć jakiekolwiek pieniądze, bo widać, że w budżecie pieniędzy nie ma, że, że nie ma na płat-, płatność rachunków po prostu państwa.
A czy to nie jest takie trochę reanimowanie trupa? Mówię o tym zusie i O F E, że oni przenoszą pieniądze z jednej instytucji do drugiej, która jest bankrutem i musi zbankrutować, żeby ona jeszcze dwa czy trzy lata pociągnęła i potem jak już zbankrutuje, to już definitywnie.
Tak, ma pan rację. Tak, ma pan, ma pan rację, to jest reanimowanie trupa, a wiemy, że ciężko się trupa reanimuje. E, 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 czyli jakbyśmy wrócili do polskiego przysłowia, umarł Maciek, umarł, już leży na desce, jakby mu zagrali, podskoczyłby jeszcze. No podskoczyłby sobie, tylko że już, już jest na tamtym świecie. ZUS oczywiście w tej formie jest do zlikwidowania. Trzeba zbudować całkowicie nowy system emerytalny. Trzeba stworzyć rynkowe reguły, zamienić ZUS na taki państwowy fundusz emerytalny, który by na zasadach komercyjnych konkurował z O F E, ale nie takimi O F E jak teraz, bo te obecne O F E to przecież jest jedno wielkie kłamstwo, oszustwo, błędne kalkulacje, to jest po prostu danie szansy no, dla Eldorado takiego, dla tych banków, które są właścicielami tych O F E, żeby one sobie, bo przecież zarobiły siedemnaście miliardów złotych zarobiły od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i te pieniądze już pojechały, wyjechały z Polski, tak, już nie, nie odzyskamy. To jest wielki problem, to jest wielkie wyzwanie, reforma systemu emerytalnego, bo trzeba zlikwidować to O F E, utworzyć re-, realne, sensowne fundusze na wzór, nie wiem, szwedzki na przykład, pomyśleć o tej minimalnej emeryturze państwowej typu jakby takie zabezpieczenie socjalne podstawowe i spowodować, żeby ZUS, zlikwidować ten ZUS, sprzedać te pałace, te działki nieruchomości, w jego miejsce utworzyć państwowy fundusz emerytalny z zarządzającymi, którzy wiedzą, jak zainwestować pieniądze Polaków. Choćby był to nawet państwowy fundusz. Takie fundusze istnieją na całym świecie w najbardziej liberalnych gospodarkach, w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii.
Pan, udzielając rok temu wywiadu dla portalu Nowy Ekran, wieszczył, że ta sytuacja będzie się pogarszać i pogarszać systematycznie, że będą objawy kryzysu, takie jak wzrost rachunków, co obserwujemy, wzrost bezrobocia, co obserwujemy. I to się niestety dzieje. Mówię niestety, no bo, bo wszyscy chcielibyśmy, żeby tak nie było. Ale jak pan sądzi, gdzie, w którą to stronę będzie szło dalej? Czy ten ucisk fiskalny będzie rósł, czy będzie malał?
Ja myślę, że ten ucisk fiskalny bardzo rośnie już w tej chwili. Mamy przecież nowe zasady ordynacji podatkowej. Mamy możliwość, minister finansów sobie stworzył możliwość blokowania kont bankowych przedsiębiorców na trzy miesiące, jeśli ma jakieś podejrzenia tylko w stosunku do takiego przedsiębiorcy. No, mamy przedłużony V A T, który miał być podwyższony na dwadzieścia trzy procent, miał być obniżony od, od przyszłego roku, a jest przedłużony do dwa tysiące szesnastego. No, mamy cały szereg takich napaści, bym powiedział, fiskalnych na zwykłego obywatela, że jechał samochodem dziesięć kilometrów szybciej, że przeszedł przez ulicę w niewłaściwym miejscu, że jechał na rowerze, trzymając za rękę koleżankę, która jechała na rowerze, że się całował w parku. To są wszystko te mandaty za zbieranie grzybów, mandaty od pięciuset złotych do pięciu tysięcy nawet. No przecież to horror jest, to jest jakieś państwo absurdu, państwo opresyjne, państwo, które chce obrzydzić nam życie w tym kraju.
Jak pan sobie wyobraża kulminację tego narastającego kryzysu? Bo ja się spotkałem z takim poglądem, że kiedyś nastąpi dzień, w którym my się obudzimy i dowiemy się, że państwo nagle straciło środki na wypłatę swoich zobowiązań, że nie dostaną urzędnicy, nie dostaną nauczyciele, nie dostaną wszyscy ci, którzy są na państwowym garnuszku. Czy taki dzień jakiś nastąpi?
No tak było, przecież tak się, tak się stało w Grecji, tak się stało na Cyprze. Obywatele się obudzili i dowiedzieli się, że z, na Cyprze, że z ich kont pięćdziesiąt procent oszczędności zostanie ukradzione im na rzecz a, a, ratowania wspólnej waluty euro. Nie, nie, tak się stało w Portugalii, tak się stało w, w Hiszpanii. Ta Hiszpania jeszcze oficjalnie o pomoc nie poprosiła, ale przecież tak się skończy. Tak się stało w Irlandii, kiedyś kraju, który był wzorem a, dynamizmu gospodarczego. Po prostu pewnego dnia przychodzi ten, ten karty na stół, międzynarodowy świat lichwiarski mówi płacić, jak nie macie czym zapłacić, to tak jak w Grecji mówią, oddajcie wyspy. No, problem jest, co my będziemy mogli oddać? Pomorze, Śląsk, Mazury, Gdańsk, no bo przecież takie wisty już były. No, Grekom to powiedziano wyraźnie, prawda? Oddajcie wyspy, jak nie macie, jak nie macie na oddanie długów. Dzisiaj, dzisiaj nie trzeba wysyłać dywizji pancernych, nie trzeba nalotów dywanowych robić lotniczych, żeby jakiś kraj skolonizować. Wystarczy przejąć jego długi. To baron Rothschild miał to dobrze opracowane, opatentowane, mówił, że nieważne kto rządzi, ważne kto tworzy dług, kto, kto kreuje pieniądz.
Państwo od nas ściąga miliardy, ciężkie miliardy złotych od każdego z nas. I jak patrzymy na to, co się dzieje w Polsce, to widzimy, nowych dróg nie ma, szpitale katastrofa, obronność no de facto już, już, już siadła zupełnie. Ja mam takie pytanie do pana, co się dzieje z tymi pieniędzmi?
No one, one w dużej mierze wpadają w jakąś czarną dziurę, tę dziurę budżetową, deficyty różnego rodzaju. Z drugiej strony są w dużej mierze rozkradane przez różnego rodzaju lobby i wreszcie trzeci bardzo szeroki kanał wypływu tych pieniędzy to, to jest wypływ do właścicieli już w tej chwili Polski, można powiedzieć, za granicę. Corocznie w ramach takiej pozycji saldo błędów i opuszczeń w ramach obrotów, bilansu obrotów płatniczych za granicą wypływa nieodwołalnie od czterdziestu do pięćdziesięciu miliardów złotych z Polski w różnej formie, jakiś dywidend, usług z tytułu konsultingu, rebrandingu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i to przecież trwa już od lat. No, czyli ja, ja sądzę, że w ramach tego właśnie, z tego dziurawego dzbana, jakim jest Polska dzisiaj, do zagranicznych właścicieli wypłynęły setki miliardów złotych. Ten dzban cały czas jest otwarty, te dziury się wywier-, powierca, wywierca nowe, powiększają się te strumienie wypływające no, na rzecz obcych. No, choćby O F E jest też takim przykładem tego. siedemnaście miliardów właściciele O F E, czyli zagraniczne instytucje finansowe, wytransferowały już z Polski.
Słyszałem w Kongresie Nowej Prawicy taki pogląd, że ten dzień kulminacji kryzysu, kiedy to wszystko zbankrutuje, no będzie takim dniem, można powiedzieć, pozytywnym, bo jeżeli państwo nagle przestanie wypłacać pieniądze aparatowi ucisku, to ci przedsiębiorcy, którzy płacą podatki, będą mieli lepiej, no i ta szara strefa natychmiast się rozwinie i rozwinie się dalej gospodarka. Pan podziela ten pogląd, że tak może być?
Wie pan, w każdym kraju jest szara strefa. Ona się waha między dwadzieścia, piętnaście, dwadzieścia, nawet pięćdziesiąt procent w niektórych krajach. Ta szara strefa w Polsce wynika nie z tego, że ludzie w Polsce są wyjątkowo nieuczciwi, tylko z tego powodu, że te, te po prostu rygory, ten fiskalizm, ta opresyjność, to utrudnianie Polakom życia jest tak daleko posunięte, że tu trzeba być naprawdę dużym bohaterem i niezwykle jakimś łebskim człowiekiem, żeby prowadzić tu biznes, ponieważ tyle tych rowów, pułapek, wilczych dołów jest wykopanych, że najuczciwszy człowiek nie wpadnie. Dlatego ja sądzę, że przede wszystkim pierwsza rzecz, to jest najważniejsza, to jest, żeby, żeby ułatwiać Polakom życie. Jeśli nie będziemy mieli sytuacji, że władze nie będą próbowały ułatwić Polakom życia, to no, będziemy mieli albo szarą strefę, albo emigrację.
I na koniec jeszcze jedno pytanie. Czy pan uważa, że ta sytuacja ekonomiczna przełoży się na wynik najbliższych wyborów?
Tak, myślę, że zdecydowanie. Myślę, że ludzie już mają dosyć, wiedzą, że Platforma to kompletne nieudaczniki i kłamcy, że oszukali Polaków wielokrotnie. Właściwie można powiedzieć, czego się nie dotknęli, to zepsuli, więc niechęć do Platformy będzie rosła. Pytanie jest, czy nowa władza, rozumiem, że tu aspirantem do tej nowej władzy jest PiS, czy ona będzie potrafiła podjąć te wielkie wyzwania, bo wyzwania będą gigantyczne. To nie będzie prosta sprawa, to będzie naprawianie olbrzymich szkód, które zostały olbrzymich spustoszeń popełnionych w finansach publicznych, w gospodarce, wyprzedaży majątku narodowego. My musimy zacząć budować fabryki, musimy zacząć odzyskiwać banki. Nie ma państwa, które nie ma banków, które ma coś do gadania we własnym kraju, więc będą te wyzwania naprawdę gigantyczne i, no i oby się okazało, że są profesjonaliści, że są fachowcy w Polsce, którzy podejmą trudne zadanie, bo e, oczywiście i Unia Europejska, i biurokraci europejscy, i lichwa międzynarodowa będą nam e, próbowali e, uniemożliwić e, naprawę, odbudowę państwa polskiego.
No właśnie, bo ja się tak zastanawiam, jak słucham tych haseł politycznych, czy PiS, czy inna partia, która aspiruje do władzy, coś faktycznie by zmieniła w kwestiach gospodarczych, bo jak się, jak się tak obserwuje, to de facto i politycy PiSu, i S L D, i Platformy, oni mają te same pomysły gospodarcze, tylko inaczej je tłumaczą.
Nie da się, nie da się już w tej chwili ta nowa władza, która przyjdzie do, do władzy, ona nie będzie mogła trosz, troszeczkę zmienić. Będą musiały być niesłychanie radykalne posunięcia, dlatego że te nieco mniej liberalny na przykład system zarządzania gospodarką, nieco mniej, bym powiedział, taki etatystyczne podejście niczego nie zmienia. Po prostu trzeba bardzo radykalnych, fundamentalnych zmian światopoglądowych, majątkowych, profesjonalnych, żeby przełamać ten kryzys, bo jeśli nowa władza będzie uważała, że trzeba troszkę tylko poprawić, to bardzo szybko skończy tak jak Platforma. Czyli, czyli musi być nowe otwarcie, absolutnie nowe otwarcie, otwarcie o ludzi patriotycznie nastawionych, ale jednocześnie mających wiedzę, umiejętności menedżerskie. Potrzebni są, są naprawdę dobrzy menedżerowie w tej chwili.
Janusz Szewczak, główny ekonomista P Z SKOK, dziękuję.
Dziękuję.